Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi kochani. Znowu mnie poskromiliście. Wszyscy praktycznie jednogłośnie typowaliście Poltergeista. No i sprawdźmy przede wszystkim na początek, czy to był faktycznie Polter. Tak jest, to był Polter. No były te, te rzuty były intensywne. Mnie troszeczkę zastanawiał hunt w kuchni. Jak lupowaliśmy się z nim wokół wyspy, to szczerze mówiąc nie przypominam sobie, żeby rzucił czymkolwiek. A mimo wszystko w zlewie były talerze. Później to tak jeszcze kątem oka rzuciłem na zlew. Tam gdzieś były te butelki na stole obok. I nie rzucił chyba ani jednym przedmiotem podczas tego hunta, więc byłem trochę zdumiony. Aczkolwiek no, podczas pozostałych huntów tak naprawdę te rzuty były dosyć oczywiste, także gratuluję wszystkim, którzy na Poltera postawili. Radzicie sobie za dobrze, więc musimy lekko podnieść poziom trudności. Dzisiaj robimy coś specjalnego. Przy piątku, przy dobrej herbacie czy innych napojach zapraszam Was do małego challenge'u. Zrobimy dzisiaj dwa wejścia. Wchodzimy raz na Tanglewooda, za chwilę wchodzimy na Willowa i uwaga, będą tylko dwa hunty. Robimy dwa hunty, patrzymy, słuchamy, wychodzimy z tymi informacjami, które będziemy posiadali. Jeżeli zgadniecie dwa duchy poprawnie, dostajecie punkt. Jeżeli się pomylicie w którymkolwiek z podejść, wtedy punktu nie ma. Zobaczymy, jak tutaj się spiszecie, zobaczymy, jakie duchy trafimy. Może będą oczywiste i wszyscy zdobędziecie punkty. Wtedy będę znowu zdumiony, no ale trzymam za was kciuki tak czy siak i za siebie, bo ja tu też się <laughs> mogę pomylić. Nie przedłużając, zapraszam do łapek w górę, do komentarzy, gdzie typujecie duchy. Też proszę o jasną odpowiedź, czyli ten duch i ten duch, żeby nie było tam żadnych wątpliwości. W opisie macie linki do Discorda i do Twitcha, za dużo się nagadałem. Zapraszam najpierw na Tanglewooda. Dobra, zaczynamy. Andrew. Kadzidło, polowanie, kadzidło. O, nice. Wszystkie obiektywy naraz możemy zrobić. Przy okazji czegoś się dowiedzieć. No i zobaczymy, jak pójdzie wam, jak pójdzie mi. Fakt faktem, że zostawiamy tu pewien pierwiastek losowości. Aczkolwiek, czy to do końca tak źle? Zobaczymy. W nie, w typowanie ducha w samym huncie to też pewna umiejętność.
Nożyk. Wezmę drugiego, żeby się przypadkiem nie wkopać czymś. I weźmiemy sobie czujnik. <clears throat> Sporo informacji już nam dostarczył. Myślę. Śmiało można tak powiedzieć. Zobaczymy, co więcej nam powie. Czy w ogóle coś powie? Yy, Andrew. Wszystkie obiektywy są. Ancior. Ożeż ty wcale. Ale przyspieszył. Dobra, dobra. Chill, chill, bro. Chill, chill. Jesus Christmas. No dobra, zgodnie z umową. Odjeżdżamy, no i coś będziemy musieli tu trafić. Zaraz się okaże co. Jakie obiektywy są? No tylko zostanie wytypować ducha. Yy, to możemy wykreślić na pewno. Tego, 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 yy, tego, tego. Myślę, że tego, myślę, że tego, myślę, że tego, tego na pewno. Ciebie też możemy, ciebie na sto procent, ciebie na sto procent zostaje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, trzy, <laughs> pięć, sześć, siedem pozycji powiedzmy. Yy, jakby można powiedzieć, że to są wszystkie duchy, yy, które... Albo nic nie będę mówił. Yy, zaznaczam swój typ, odjeżdżamy i za chwilę meldujemy się na Willow'ie.
Okidoki. Doris mamy. Czujnik E M F krucyfiks. Czujnik E M F krucyfiks. Czujnik E M F krucyfiks. Nie zajmę się żadnym z tych obiektywów, ponieważ spróbujemy zrobić dwa hunty i odjechać. No, chyba że okaże się. Biorę taką możliwość pod uwagę, że duch będzie na przykład w piwnicy i nie przyjdzie tutaj, albo krótkie będą te hunty w tym miejscu, więc zobaczymy. Być może sobie to przedłużymy do trzech huntów, ale nie obiecuję. Swoją drogą zobaczcie, jak, jak świetnie te duchy są zrobione w Phasmo, że będąc już na jakimś poziomie, mając jakąś wiedzę, mając tą wiedzę ugruntowaną, nawet po jednym huncie jesteśmy w stanie wytypować, który duch, którym duchem się mierzymy. Wiele gier tego typu mm, niestety działa zupełnie inaczej, że duchy to praktycznie... Coś tu mi nie gra, co tu się dzieje? Duchy praktycznie nie różnią się od siebie. Jest jakby taka baza, którą posiada każdy duch i gdzieś tam mikroszczegóły, które są nie do wyłapania. W ogóle mało gier bazuje na tym, że po zachowaniu konkretnej postaci, jednej z dwudziestu czterech, tak, postaci, dwudziestu czterech już, dwa, cztery, sześć, tak. Uuu.
Było blisko. Było bardzo blisko. No nic, drugi hunt. Chociaż zakładam, że już po pierwszym wiecie, co się święci. No ale dajmy mu szansę się wykazać. Wiem, co kombinujesz. Doskonale rozumiem twoje intencje. Dobra. Idzie. <laughs> That was bad. That was bad. Dobra. Zaczadzę cię na koniec. Typowanko. Się nie będę zastanawiał. Yy, no i tyle. Widzimy się w zakończeniu filmu. Zapraszam do komentarzy, ale jeszcze zaraz pewnie o tym powiem. Moi drodzy, tak więc zapraszam Was serdecznie do komentarzy. Tam możecie typować dwa duchy. Najpierw z Tanglewooda, później z Willowa. Proszę o jasne, klarowne odpowiedzi. Na przykład pierwszy duch to ten, drugi duch to ten. Żeby było wiadomo, żeby tam nic nikt nie miał wątpliwości. Komisja nadzwyczajna, żeby nie miała wątpliwości. No i myślę, że dajcie znać mi też może osobno pod tym, nie wiem, jakieś tam dwie, dwa entery, czy wam się podoba, jak jest więcej duchów, czy wolicie jednak dłuższy odcinek, powiedzmy dłuższe śledztwo i jednego ducha. Bawimy się, eksperymentujemy. Ja tak trochę dla podkręcenia atmosfery stwierdziłem, że jest to jakiś pomysł, ale czy się przyjmie, czy dla was będzie przystępny, to zobaczymy. Czekam na feedback, czekam na wasze opinie. Dziękuję serdecznie, życzę wam spokojnego wieczoru, udanego weekendu i słyszymy się oczywiście jutro.